Iga Świątek mistrzynią Rolanda Garrosa.
Musimy to wygrać! Wygrywamy Justyna! Justyna jesteś...
No, ciekaw jestem e, tego pierwszego pchnięcia Michała Haratyka. Jest Michał w kole. No może obudził się, może to będzie już inaczej wyglądało. Szybko w linii te nogi stanęły. No i proszę!
Dobrze!
No i to będzie może i ze dwadzieścia jeden metrów.
Naj...
Brawo Michał Haratyk.
Najdalsze jego pchnięcie w tym sezonie dotąd dwadzieścia siedemdziesiąt jeden,
Ty, tak jest. No to jest ze dwadzieścia osiemdziesiąt, dwadzieścia dziewięćdziesiąt na pewno, jak nie powyżej dwudziestego pierwszego metra.
dwadzieścia dziewięćdziesiąt cztery.
dwadzieścia dziewięćdziesiąt cztery. No proszę. I tak
Ale przecież zaciskamy palce. Szósty tor, Pia Skrzyszowska. Samba Majela znakomicie, ale Pia jest blisko. I Ditaji Kambundji, Samba Majela. Pia jest na medalowej pozycji. Będzie druga czy trzecia? Nie wiem, czy druga, czy trzecia, ale będzie miała medal. dwanaście trzydzieści jeden Samby Majeli.
naście trzydzieści jeden Samba Majeli.
Fenomenalny. Wojciech Nowicki, ostatnia szansa, ostatnia próba.
Wojtek, wiele razy to robiłeś, zrób raz jeszcze. Tak jak mówiliśmy wcześniej, wielkiej formy nie oczekujemy, ale przecież jak trafisz, to ten młot może spokojnie polecieć pół metra, a może nawet i metr dalej.
Niezwykle starannie przygotowuje każdy rzut. Joasia Fiodorow tutaj nie może wytrzymać na miejscu, a on rozpoczyna ten taniec z młotem, wypuszcza go daleko. Jest!
Jest! O i to jest mistrzowskie zagranie, Wojtku!
Jest! Niesamowita sprawa! To jest ponad osiemdziesiąt i to może być dalej niż osiemdziesiąt czterdzieści dziewięć Holosza.
Tak!
Chwila napięcia.
Nie oczekujemy wielkiej formy, ale tylko poprawnego wykonania.
osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt pięć!
Tak jest!
Jest, jest na pierwszym miejscu. Jeszcze dwa rzuty do końca konkursu. Wojciech Nowicki powraca na pierwsze miejsce, ależ dramaturgia.
Także...
Ewa Swoboda. Tor szósty. I teraz już nieźle, chociaż Zeynep Dozo wystartowała jeszcze szybciej.
To
Tam świetnie francuska. Ewa idzie, idzie, biegnie, dobrze, będzie chyba medal.
No ch chyba brąz, chyba brąz.
Chyba będzie medal.
dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć Dina Asher-Smith. To...
Tor siódmy. Natalia Kaczmarek, mistrzyni olimpijska sztafety mieszanej z igrzysk w Tokio i wicemistrzyni sztafety pań. O tym też pamiętajmy. Natalia Kaczmarek, tor siódmy, Adeleke ją goni, Klaver jej ucieka. To są trzy najmocniejsze biegaczki tego finału.
Natalio, biegnij w swoim rytmie, biegnij tak jak potrafisz najlepiej. Klaver oczywiście wystartowała jak z katapulty, chociaż powiedziałbym, że jak na siebie to Klaver wystartowała spokojnie. Natalia prawie ją dobiega tam na przeciwległej prostej, co mnie odrobinkę zaskakuje. Czyżby Klaver zamierzała trochę inaczej rozłożyć siły? Adeleke za Natalią, utrzymuje się ta odległość. Teraz wiraż, trochę się zbliżyła Irlandka. Za chwilę ostatnia prosta. Lieke Klaver została, jest dopiero na czwartym miejscu. Natalia Kaczmarek i Rhasidat Adeleke ramię w ramię. Natalio do końca, do końca. Ta młoda Irlandka musi gdzieś się złamać, musi gdzieś pęknąć. Natalia pierwsza, tak jest, tak jest, mamy złoto.
czterdzieści osiem dziewięćdziesiąt osiem!
czterdzieści osiem dziewięćdziesiąt osiem, rekord Polski, ależ bieg!
Rekord Polski! Ależ ona pobiegła!
Ależ bieg! Rekord Irlandii, rekord Polski, ale co najważniejsze, rekord Polski wciąż jest lepszy od rekordu i Irlandii właściwie.
Musi spokojnie, bez jakiegoś wielkiego szarpania wejść w koło, wejść w ten pierwszy, drugi obrót. I podobnie jak Wojtek wczoraj, tam niczego wielkiego nie trzeba robić, po prostu delikatnie ten cały proces przyspieszyć. Ten młot powinien polecieć dalej. Czy trafiła teraz Anita? No trafiła.
Tak, wydaje mi się, znów, znów wydaje nam się, że jest dalej.
Jest dalej, jest dalej, tylko że tutaj te linie już nie teraz nie, nie zaklinajmy.
Nie zaklinajmy, chociaż mnie się zdaje, że...
E, fa-
No dobra, w porządku, bądźmy chłod, lód na, na czoło.
Spokojnie, poczekajmy. siedemdziesiąt dwa sześćdziesiąt osiem. Tak jest, siedemdziesiąt dwa sześćdziesiąt osiem francuski.
siedemdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt dwa!
dziesięć, tak jest.
Jest pierwsza!
Tak jest. I przerzuciła teraz wszystkie naraz. I Fantini, i francuskę. I wskoczyła na pierwsze miejsce na podium.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.